Dzień dobry Państwu. Dzisiaj pierwszy dzień roboczy nowego roku. Chcemy Państwu przedstawić nasze stanowisko z jednej z pozycji dekalogu wolności, czyli wolność organizacji obywatelskich. Wiemy o tym, że żeby społeczeństwo się rozwijało, że państwo się rozwijało, to aktywność obywateli jest najważniejsza. Ta aktywność wyraża się w działalności głównie organizacji pozarządowych. Nazywane są organizacjami pozarządowymi, to jest, co jest bardzo ważne. Tymczasem obecnie, obecna władza planuje uporządkować w cudzysłowie tą sprawę, czyli skrajnie upartyjnić. Upartyjnić przez to, że dzisiaj po, po, chce spowodować, aby wszystkie środki wspomagające działalność obywateli w organizacjach pozarządowych przechodziły przez jeden centralny organ, jakim jest planowane powołanie Narodowego Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego. Proszę Państwa, jeśli rząd planuje organizować rozwój społeczeństwa obywatelskiego, to jest jakieś kompletne nieporozumienie. Ale to się mieści w tym, w tej takiej konwencji, którą obserwujemy już od roku, gdzie wszystko chce się scentralizować. Nie może być niczego, co jest poza bezpośrednią kontrolą rządzących. Czyli nie tylko syndrom, ale już taka metoda, taka zwyczaj Misiewiczów wprowadzany jest również do organizacji pozarządowych. Co to może spowodować? No spowoduje ewidentnie to, że zniechęci tych, którzy naprawdę działają w dziedzinach, o których zaraz tu pani poseł nam powie, w dziedzinach na rzecz mieszkańców, na rzecz obywateli, na rzecz również środowiska, czy, czy nawet ochrony zwierząt. Bo środki, które będą chcieli przeznaczać, to widzimy dzisiaj, będą przeznaczane tylko dla tych dobrych organizacji. To jest takie, to jest taka e, przeniesiona, przeniesiony zwyczaj z Rosji putinowskiej, gdzie wskazywane są organizacje dobre i złe. I oczywiście dobre, czyli popierające rząd PiSu, dostaną pieniądze, a złe nie dostaną.
Proszę Państwa, trudno się oprzeć wrażeniu, że PiS po zamachu na Trybunał Konstytucyjny, po zamachu na edukację postanowił również urządzić zamach na społeczeństwo obywatelskie, na organizacje pozarządowe. Narodowe Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego to jest oksymoron, to znaczy albo mamy społeczeństwo obywatelskie, albo mamy państwowy nadzór nad społeczeństwem obywatelskim. Ja chcę przypomnieć, że organizacje pozarządowe dzisiaj w Polsce to jest ponad sto tysięcy Organizacji. To jest pomiędzy trzy i pół i pięć i pół miliarda złotych przeznaczanych z budżetu centralnego i z budżetu samorządowego na zadania, które te organizacje wykonują. W Konstytucji mamy zapisaną pomocniczość państwa, to co oznacza, że wszystkie te zadania, które mogą być realizowane poza instytucjami państwowymi i samorządowymi, powinny być tak realizowane. Jeżeli patrzymy na to, czym zajmują się organizacje pozarządowe, to one w największym procencie zajmują się sportem, zajmują się rehabilitacją, zajmują się osobami niepełnosprawnymi, zajmują się również edukacją. Także ja jestem pełna obaw i takich złych przeczuć, że to, co dzisiaj w Polsce naprawdę działa bardzo dobrze, czyli organizacje pozarządowe, które dobrze wypełniają swoje zadania, za, za chwilę będą po prostu weryfikowane z punktu widzenia użyteczności nie dla społeczności lokalnych, nie dla obywateli, tylko użyteczności z punktu widzenia jednej konkretnej opcji politycznej, bo taki ma zamiar PiS, przygotowując Narodowe Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego.
Trzeba dodać jeszcze, że dzisiaj wszystkie środki publiczne, a jest w Polsce przeznaczane około czterdzieści procent wszystkich środków na organizacje pozarządowe, te środki publiczne są dedykowane poprzez konkursy, poprzez konkursy, które mają swoją przejrzystość, które są publicznie ogłaszane, które, gdzie nie ma żadnych niejasności. Ale już dzisiaj widzimy, że w ubiegłym roku na przykład niektóre zadania, niektóre pieniądze zostały przeznaczone niejako poza konkursem, gdyż konkurs rozstrzygnął jedno, został uchylony i, i przekazane pieniądze komuś innemu. Czyli ewidentnie widać, że jest to nakierowane po to, żeby faktycznie, w cudzysłowie, zdyscyplinować, czyli podporządkować sobie wszystkie organizacje, które działają na rzecz no, społeczeństwa obywatelskiego.
No i też chodzi o to, żeby um, wesprzeć te organizacje, które działają zgodnie z duchem PiSu i wyeliminować czy zmarginalizować wszystkie te organizacje, które w tym świecie PiSu się nie mieszczą. To jest naprawdę bardzo, bardzo groźne i byłoby dobrze, gdyby pani premier Szydło, gdyby politycy PiSu przypomnieli sobie, czym tak naprawdę jest społeczeństwo obywatelskie i czym organizacje pozarządowe bardzo skutecznie się zajmują.